Siemanko widzowie, tej strony ja Legent, witam na moim kanale. W końcu po długim czasie mogę wam już to poinformować. Ten film nie właśnie, jak właśnie nagrywałem ten film, ogólnie to dzisiaj zobaczycie, jak będą powstawać teraz nowe filmy, bo to jest film informujący o tym, co nadejdzie na moich dwóch kanałach. Bo z racji z tego, że mam dwa kanały, czyli Legent Demon Games oraz Legent Demon Podłoga Vlog, gdzie te nazwy się akurat zmienią. Ale to zajdziemy to za chwilę, ale zanim to subskrybuj, łapkę w górę i wbijaj na mój serwer Discord, naprawdę warto. Właśnie otworzyłem specjalny kanał do współpracy, gdzie możecie ze mną współpracować płatnie lub za darmo. Warto troszeczkę zapłacić chociaż te 5 zł za jedną reklamę. Wszystko macie napisane na specjalnym kanale. A teraz zapraszam was do oglądania filmiku. Więc na początku chciałem wam poinformować, jak teraz będą wyglądać filmy. Bo z racji z tego, że ostatni film się pewnie pojawił chyba 3-4 już teraz tygodnie temu, czyli prawie już miesiąc temu się pojawił ostatni film, odkąd rzuciłem na kanał, to postanowiłem, że teraz, jak już będę montował lepiej filmiki dzięki temu, no bo mam nowe komputery oczywiście, właśnie o tak one wyglądają, tak jak możecie zobaczyć na zdjęciu właśnie teraz. Ale tutaj jest jeden minusik, bo to jest stara wersja Windowsa, czyli taka, tak jak mogliście zatrzymać i zobaczyć. O, taką wersję mam teraz Windowsa na tamtych oto komputerach, które pokazywałem, na jednym komputerze, gdzie będę montował film. Jeszcze raz pokazuję zdjęcie i pewnie zastanawiacie się, co teraz będą. Czy będą lepsze filmiki? Tak, będą lepsze filmiki. Oczywiście z lepszym montażem, lepszym wejściem, bo bardzo chciałem jakieś fajne wejście zrobić i ten, nie wiem jak to się nazywa, jak to nazwa, taki jakby banner początkowy, czyli jakaś tam muzyczka. Oczywiście muzyczki też będą w tle oczywiście. Będę się starał montować filmy lepiej oraz żeby była jakaś fajna muzyczka w tle, jakaś spokojna, nie jakaś, gdzie są przekleństwa, jakieś dziwne słowa. Tak jest, nie wiem czy słyszeliście, pewnie już każdy słyszał o tej piosence Wakaty, czy jakoś tak, nie wiem jak ona tam ma.
Więc takich piosenek jakiś nie mogę się wydusić po prostu, wiecie chyba o co chodzi, o jakichś tam youtuberskich piosenkach nie będzie, ale będą oceniania. I teraz pytanie, które każdy zadaje, co teraz będzie na tych dwóch kanałach? Właśnie. Teraz na moich dwóch kanałach, no oczywiście zacznijmy od tego pierwszego, czyli vlogowego. Co się pojawi? Na pierwszym moim głównym kanale pojawi się oczywiście m.in. poradniki, czyli poradniki do Discorda oraz do Roblox Studios, gdzie będę wam pokazywał na przykładzie, jak zrobić ruszający się blok, który się przesuwa, taki latający się was przenosi, jak skoczycie na ten blok, to was przenosi na drugą stronę, albo blok, który mówcie mi, albo skręca prawo, albo lewo, albo w górę, w dół jest, przesuwa się ten blok. Właśnie takie mniej więcej będą poradniki oraz będą poradniki na przykład jak zrobić GUI, jak zrobić sklep w GUI, w Roblox Studios. Będą naprawdę ciekawe poradniki i zapowiada się to nieźle. I poradniki do Discorda, czyli jak zrobić serwer, który kiedyś zacząłem nagrywać i do tej pory stoi. Kiedy ja to zacząłem nagrywać? Chyba 1 listopada, a który już mamy? Luty chyba. Już prawie końcówkę lutego mamy, a film stoi. Serwer tak samo stoi ten na odcinek, więc na razie nic takiego się nie wydarzy, oprócz tego, że ja stoję cały czas i nie siedzę. Tak, bo ten film już to jest ostatni taki już z czarnym ekranem, czyli nic się nie wydarza, oprócz tego, że jestem na moim serwerze, tak jak patrzę. Właśnie nie na moim serwerze, tylko na moim drugim, jest specjalnym serwerze do testów botów, żebym wiedział, jak je zrobić. Więc no, po prostu zapraszam, oczywiście mogę wam pokazać ekran, jak mi się to pokaże. O, ale troszeczkę za duży ten ekran, bo jak nagrywam, to troszeczkę sobie powiększam sobie ten ekran. O, dobra, niech tak na razie będzie. No i co? Oczywiście współpracę, serwery to prawie nie ma znaczenia, możecie już ze mną podjąć współpracę od 5 członków, nie wliczając botów oczywiście. Jeśli dodasz 4 botów oraz ty będziesz, to w takim razie nie podejmiemy współpracy. Przynajmniej 5 członków musi być na twoim serwerze, może być to jakiś twoi przyjaciel, jakiś twoi znajomi, max do 5 i możecie już ze mną się reklamować i podjąć współpracę. Tutaj macie na kanale info. Oczywiście wszystko napisane, od ilu i co można zobaczyć na tym kanale. Oczywiście za niedługo powstanie coś takiego jak serwery do kupienia, czyli będziecie mogli robić zamówienia na serwer, czyli na przykład poproszę o zrobienie serweru w tematyce games albo tematyce forum, czy na przykład, nie wiem, różnych typach serwerach. W Polsce są pełno jest takich serwerów, gdzie inne serwery są pół gamingowe, pół społeczne, pół takie. Mój serwer jest właśnie taki, gdzie jest pół gamingowy, pół społeczny i tak dalej. Więc zachęcam do współpracy z moim serwerem i tym więcej członków, tym lepiej. Ponad 100 członków wypuszczam specjalny serwer, więc zachęcam do współpracy. A teraz powracając i co? Co teraz z moim drugim kanałem? Właśnie, tak jak już kiedyś to powiedziałem już na odcinku, że już to będą ostatnie filmy z Robloxa. Tak, z Robloxa, z gierek, tak. Ale nie z Roblox Studio, gdzie chyba jeszcze nie nagrywałem z filmików z Roblox Studios. Chyba że nagrywałem, ale ja nie pamiętam, ale wątpię, bo zawsze nagrywałem tylko filmiki z Roblox. Więc teraz będą filmiki poradnikowe do Roblox Studios, poradniki do Discorda oraz, co najważniejsze, pojawi się, uwaga, filmiki z oceniania jakichś filmów, czyli na przykład, nie wiem, piosenek jakichś youtuberów, będą też oceniania, na przykład, nie wiem, no, filmów oraz jakieś filmy z gościami specjalnymi, na przykład, nie wiem, z jakimiś youtuberami, czy na przykład z moim znajomym, czy na przykład, nie wiem, z jakimiś osobami. Wszystko macie w opisie tam przedziałkowane, już dałem, pewnie są tam ładnie przedziałki, macie napisane od którego momentu. Ja właśnie się długo przy tym bawiłem, to jest tylko delikatny chyba montaż lub nie ma montażu, bo nagrałem kiedyś filmik, który zapraszam tak dalej, że witam was serdecznie, to jest film taki, taki, ale nie będę tego montował, bo to ostatni film, który właśnie taki widzicie, czyli bez niczego. Tak, czyli film informujący po prostu, co nadejdzie. A na Gamesie będą już filmiki z Robloxa, fajnie zmontowanym filmem oraz co najważniejsze, może z gościami też specjalnymi gierki, ale to się zobaczy na razie. Jeżeli dobijemy 100 członków, to zdradzę wam, co szykuję na... Co szykuję oczywiście. Nie mogę wam za bardzo zdradzić, bo jak powiem to już będziecie się domyślać, że a, to mu chodzi. Już prawie chciałem to powiedzieć, ale podtrzymałem się, może jak cofnięcie będziecie to lepiej słyszeć, więc no. Taki krótki filmik informujący, przepraszam za mój taki ton, czy się trochę mylę, bo dawno nie nagrywałem oraz miałem lenia, dzisiaj miałem chwilę, więc nagrywam ten film. Oczywiście jest teraz 11:56, a wy ten filmik pewnie dostajecie o godzinie 18 lub 19 bez montażu lub chyba zaraz. No wcześniej dostajecie, więc to tyle ogólnie, co chciałem powiedzieć. Dzisiaj na Gamesie będą gry z Robloxa, a tutaj teraz na tym kanale będą czyli poradniki i ocenienia jakichś filmów lub na przykład jakieś rozmowy i pytania youtubera. Oczywiście co się pojawi z tamtymi drugimi, to oczywiście może będą na drugim i moim komputerze pojawią się poradniki do Discorda. Nie do Discorda, tylko live'iki. Przepraszam, pomyliłem się. Live'iki się pojawią na moim drugim komputerze, może będą na głównym, może będą na moim drugim komputerze, tak jak wam pokazywałem, bo na tamtym mam starego. Nie to. Gdzie to jest? O, bo mam starego Windowsa właśnie takiego. Bo teraz są nowsze, więc ja na tamtym mam starego Windowsa i będą też nagrywane stare gierki, jakieś inne gierki będą nagrywane też z tamtego komputera. Oczywiście jak dobijemy 100 subskrypcji, ci jeszcze raz dziękuję. Może nie podziękowałem, ale dziękuję jeszcze za 30 subskrypcji, dziękuję ostatniej osobie, co pomogła mi w tym wbić chociaż 30, a na razie bijemy do 100 subskrypcji. Jak to bijemy, to wlecimy, to będę się starał jak najwyżej, tym lepsze filmy, tym może i więcej. I czy będą shorty? Tak, od 100 subskrypcji postaram się, żeby były shorciki, więc no. Ja już będę kończył ten odcinek, bo już trwa ponad 11 minut, film informujący o tym, co nadejdzie. Jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach lub na moim serwerze na kanale pytania, lub możecie otworzyć ticketa na moim serwerze Discord i zadać mi je prywatnie. I co, ja jestem Legent i zapraszam Was do subskrybowania tego kanału. Do usłyszenia lub do zobaczenia w kolejnym odcinku.